Z hali Uniwersytetu Ekonomicznego na meczu drugiej ligi futsalu mężczyzn. Witają Państwa i Mikołaj Wójcik.
Patryk Śmiłek.
Zaczęliśmy już spotkanie pomiędzy U E K-iem a z patronami Nowy Targ. Żółtą kartkę zarobił Marcin Czech grający w składzie U E K-u. To była dobra okazja dla patronów w tabeli. Zdecydowanym faworytem jest drużyna U E K-u. Biorąc pod uwagę to poprzednie spotkanie. Uwaga, teraz groźne uderzenie, ale jednak obok bramki yy, uderzali zawodnicy U E K-u, natomiast no to był taki sygnał ostrzegawczy.
Krakowianie pokazali jedną z broni, którą są e, kontry.
No i teraz mamy bramkę, a zdobywa ją Rafał Witaszyk. Bardzo ładna akcja w wykonaniu zawodników U E K-u. A przed chwilą zaliczona asysta, także no na plus, na plus ten początek meczu tego zawodnika.
Zobaczymy teraz kolejna próba uderzenia jakiegoś bardzo aktywny na stosunku e, trzy do pięciu.
Uwaga, świetna teraz szansa, ależ pomylił się Bukalski, to była...
Drużyny z Buska.
Lubują się zdecydowanie w wysokich zwycięstwach póki co w tym sezonie zawodnicy U E K-u. No zobaczymy, jak będzie w przypadku dzisiejszego spotkania. O, teraz za, zamieszanie i korzysta z tego wszystkiego Patryk Duda.
To jest
Jest to trafienie już drugie w tym sezonie tego zawodnika przeciwko drużynie U E K-u. Wykorzystał nieporozumienie w szeregach.
Czyli w tym meczu uda się bramkę w taki sposób strzelić.
A przed chwilą efektownym zagraniem w rozegraniu faulowany teraz Marcin Czech. No i piłka z boku dla U E K-u. Uwaga, to było bardzo groźne.
Więc nie są to dla nas, nie jest to dla nas nic nowego.
No i będziemy...
Zobaczymy, jak to rozegra Pluta.
Pluta zdobywa bramkę, a więc dwa do jednego dla drużyny z Nowego Targu.
Bramka!
No, yy, chyba musimy przyznać, że jesteśmy zaskoczeni takim obrotem yy, spraw.
Zawodnik zespołu z Krakowa.
Wydawało się, że Mączyński będzie strzelał, ale inaczej, yy, inaczej pokusili się o rozegranie tej akcji zawodnicy U E K-u. No i to było...
Mają jeszcze dużo czasu, osiem minut do te, na to, żeby strzelić jakąś bramkę.
Ależ teraz...
Kiepska akurat, ale, ale może to jest właśnie jakiś impuls, który pokazuje, panowie, wracamy do gry, atakujemy.
Teraz mamy kontry w obie strony i bramka! I bramka w wykonaniu Jakuba Ptaka. No to była mordercza kontra. Bardzo szybko przejęta piłka. Nie pozwolili. Powiedziałeś, Krakowianie przejmują piłkę. Zobaczmy, to będzie bardzo groźna okazja. Ostatecznie jednak chyba y, to był właśnie Witek, który uratował zespół, ale tylko na chwilę, ponieważ bramka na trzy dwa y, w wykonaniu Mączyńskiego. A więc jednak U E K bierze się do roboty.
No tutaj się działo naprawdę bardzo dużo, tutaj wydawało się przez moment...
Naską Mączyński. Zobaczymy, jak odpowiedzą na to wszystko patroni.
Wychodzą teraz z kontratakiem.
Ale...
No i olbijemy dalej.
No...
U E K z kolejną akcją.
Zawsze są y, wielkie emocje i ten pojedynek snajpera z bramkarzem jest ciekawy do oglądania.
Cygnarowicz teraz fantastycznie. Yy, trochę przypadkowo piłka dotarła do Tomasza.
Jakieś dogranie w pole karne. No niestety niedokładna próba i to jest koniec pierwszej połowy.
Tak jest, słyszymy syrenę, a więc koniec pierwszej połowy, bardzo ciekawej połowy, yy, zaskakującej w swoim przebiegu. Yy, natomiast yy, no można powiedzieć, że to, co się zgadza, to to, że faworyt schodzi na tą połowę z prowadzeniem. trzy do dwóch dla U E K-u.
Stanowić wielkiego wyzwania. Natomiast y, Tarnowianie narzucili tutaj naprawdę y, swoje warunki.
O, ależ teraz było groźnie yy, pod bramką U E K-u po raz kolejny.
Ten rzut rożny zostanie y, rozegrany. Teraz podanie do Prusia. Teraz podanie.
A kontra teraz. No i zobaczmy. Akcja sam na sam, ale pomylił się Patryk Duda. To była...
Zawodnik y, przyjezdnych, że spudłował w takiej sytuacji, ale kolejna okazja.
Uwaga! No po raz kolejny.
Za bardzo dostał y, podanie ze środka boiska.
I zobaczmy po raz kolejny. Yy, Wieczorek przejmuje tą piłkę. Uwaga! Yy, no i teraz wybija kapitan zespołu yy, gości piłkę z linii bramkowej. To była do...
Nie ma nikogo. E, Napastnik, jeden z napastników bardzo wysoko. E, Z kolei Bukalski był blisko przy linii. No i ci zawodnicy byli rozruszeni, ale teraz świetna okazja!
Uwaga! Fantastyczny strzał Rafała Witaszyka! Ależ doskonale skończył tą akcję! Wywalczył sobie...
E, Braku doświadczenia e, na tym poziomie rozgrywki, mimo tego, że nie szło im za bardzo w tym meczu, to walczą o...
Da, chyba sam był zaskoczony. Uwaga, teraz bardzo groźna kontra y, dla patronów! No i wydaje się, że był faulowany w tej sytuacji Mateusz Pluta.
Będzie zależeć od wykonania tego rzutu wolnego. No i obroniony ten rzut wolny. Piłka z powrotem pod nogami patronów i teraz naprawdę groźnie,
I mamy bramkę! I mamy bramkę dla patronów! Doskonała była ta y, akcja. Świetnie piłkę wprowadził Szymon Witek.
że właśnie nieraz popełniają te błędy, to yy, pokazują też, że właśnie yy, potrafią nieraz utrzymać się przy piłce i teraz ładny strzał z daleka.
No i właśnie teraz groźny y, strzał w wykonaniu Radosława Antolaka. Y, natomiast bardzo dobrze Maciej Pruś.
Napastnik Krakowian uderzył przeciwnika w twarz.
Tak, sędziowie jednak tego nie zauważyli. E, akcja dalej trwa, natomiast faktycznie wydawało się, że Wieczorek e, poczęstował tam e, swojego rywala barkiem. Uwaga, bardzo groźna teraz akcja dla patronów i mamy cztery do czterech! Co tutaj się dzieje na parkiecie? Radosław Antolak finalizuje tą doskonałą kontrę. To nie mogło inaczej się skończyć. Akcja... Nie, nie.
No i tutaj było też y, bardzo ciekawe zagranie. Czech ładnie przepuścił piłkę, jednak z tej akcji y, nic nie wyszło. Bramkę złapał Antolak, ale teraz strzał i tylko słupek!
Tak.
Y, to niedopowiedzenie, tutaj w obie strony dzieje się bardzo dużo. Y, wynik remisowy, spotkanie na wysokiej ten i żółta kartka w tym momencie.
Wydaje się, że chyba za protesty.
I to jest druga żółta kartka.
To... To jest czerwona <laughs> kartka, proszę Państwa, dla... Ma- Jasne, że tak, wracamy teraz na parkiet, bo tutaj yy, na pewno będzie się wiele działo. Już nie bez...
Gra w przewadze e, może być zamiast błogosławieństwa e, pewnym przekleństwem, ponieważ przeciwnicy zamykają się, okopują we własnym polu karnym, e, nie planują rozerwać szyków, no i czasami ciężko jest naprawdę znaleźć jakieś miejsce.
No i zobaczmy! Coś nieprawdopodobnego!
Niewiarygodne!
Mieliśmy tam pewne nieporozumienie.
No i za chwilę dostaną kolejnego zawodnika, będą mogli bronić tej, tego prowadzenia, no a na pewno teraz właśnie wchodzi Bukalski ze świetną interwencją.
To był, yy, tak mi się przynajmniej wydaje. No i zobaczmy, szykuje nam się doskonała końcówka tego spotkania.
No po słupek teraz!
Yy, to, że yy, patroni cały czas, wydaje mi się, myślą o zwycięstwie. Bez pardonu.
Te decyzje, które podejmowali, no były na pewno bardzo trudne i, i niektóre drużyny mogłyby mieć do nich o to pretensje. Teraz pusta bramka!
Ale nie udaje się, nie udaje się.
Nic dziwnego, że chcą wycisnąć ten mecz jak cytrynę.
Uwaga, ależ teraz sytuacja! Ostatecznie jednak Mączyński zdobywa bramkę.
Mączyński!
Bardzo dużo było tam przypadku i po raz kolejny zabrakło szczęścia po prostu defensywie patronów. Yy, jeszcze troszkę ponad minuta grania.
Oj, teraz bardzo brzydki, bardzo brzydka, bardzo brzydka sytuacja po drugiej stronie boiska. E, Jeden z zawodników bezpardonowo e, wszedł w przeciwnika, kiedy ten nie miał piłki. Nie wiem, czy sędzia widział tą sytuację.
Ja przyznam szczerze, że nie widziałem, bo skupiłem się na piłce.
Ja, ja widziałem, bo akurat, ja akurat popatrzyłem na lewą stronę boiska, bo wcześniej widziałem, że tam było e, drobne spięcie. No, patroni teraz mają ostatnią szansę na to, żeby strzelić bramkę. No, jeżeli chcą jeszcze wywalczyć remis, to muszą w tych ostatnich sekundach zdobyć przynajmniej tą bramkę kontaktową. I...
Tak, nawet jeżeli strzelą bramkę, to ona na niewiele się zda. A nie strzelą tej bramki.
No i teraz próba.
Próbował teraz, co prawda, Dawid Antolak, natomiast yy, to było niecelne uderzenie.
No, bramkarz teraz niepocieszony, że e, wyrzucił za mocno piłkę i uderzyła ona w poprzeczkę, natomiast
Tak, już nic się w tym meczu nie wydarzy. Po niezwykle emocjonującym spotkaniu, niezwykle wyrównanym, U E K ostatecznie wygrywa sześć do czterech z Patronami Nowy Targ, natomiast obie drużyny y, będą schodzić y, z wysoko uniesionymi głowami z parkietu, ponieważ to było doskonałe spotkanie.